Vloger, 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 vloger.
Drodzy mieszkańcy, dziś materiał, który dotyczy pewnej skandalicznej sytuacji, która miała miejsce kilka godzin temu w budynku Urzędu Miejskiego. W naszej Nysie otóż dwóch panów, pan Marcin Miłkowski i pan radny Piotr Smoter, wtargnęli na trwające spotkanie z pracownikami Urzędu Miejskiego.
Okej, nie wtargnęli, tylko weszli. A właściwie sytuację należy wyjaśnić, ponieważ czekaliśmy na burmistrza, który podążał na spotkanie, które miało odbyć się w salce konferencyjnej przy jego gabinecie. Ale jak się domyślam, wywiadowcy zawiadomili burmistrza i panią Ślimak, że Miłkowski i Smoter czekają na burmistrza, by zadać mu to jedno pytanie. I urzędnicy poszli do innego gabinetu tylko po to, żeby nie dało się go zapytać. A mieliśmy do zadania burmistrzowi tylko jedno ważne pytanie. Kto stoi za akcją antyreferendalną, czyli akcją billboardową, która pojawiła się w całym mieście, też w gminie, na wioskach, gdzie pojawiły się billboardy o treści popieram burmistrza, nie idę na referendum, ale nie jest oznaczone, kto finansuje tą akcję, więc jest to niezgodne z prawem, ponieważ akcja referendalna, jakakolwiek tego typu informacyjna, jest kampanią wyborczą i musi być oznakowana i musi być napisane na billboardach, kto za to płaci, a tutaj nie jest. Chwilę przed spotkaniem z burmistrzem rozmawialiśmy z panią Kariną Heredą, prokurentem spółki ARN. Oczywiście, bo prezesa Wyczałkowskiego nie było. Więc informacje o tej rozmowie, o jej treści na pewno dotarły już do gminy, więc wiadomo było, o co będziemy pytać. Jedno pytanie, ale burmistrz zdezerterował.
Panowie z pełną premedytacją zakłócili pracę naszych pracowników, próbowali nagrać materiał dźwiękowy i obraz ze mną w roli głównej. To była typowa ustawka, której głównym celem było burzenie zaufania do instytucji publicznej.
A jakie zaufanie można mieć do instytucji publicznej i do szefa tej instytucji, burmistrza Kordiana Kulbiarza, który najprawdopodobniej, bo trudno mi uwierzyć, że nie, uczestniczy w nielegalnej akcji billboardowej, gdzie nie jest oznaczony, kto za to płaci. Żeby nie było z czym lecieć do sądu, już dodaję, burmistrz jako instytucja już teraz uczestniczy w tym procederze, bowiem spółka, którą nadzoruje, czyli Agencja Rozwoju Nysy, przyjęła do rozklejania, do kolportażu billboardy, które nie są oznaczone. Niech nikt mi nie wmawia, że Bogdan Wyczałkowski, który był 16 lat burmistrzem Paczkowa, nie zdaje sobie z tego sprawy, a jak się dowiedzieliśmy od pani Kariny Heredy, osobiście prezes zarządu ARN Bogdan Wyczałkowski przyjął zlecenie na wyklejanie tych billboardów. Więc burmistrz odpowiada jako instytucja już za to, że jest łamane prawo. Artykuł 496 przepisy karne kodeksu wyborczego mówią tak.
Kto w związku z wyborami, czyli również z referendum, nie umieszcza w materiałach wyborczych wyraźnego oznaczenia komitetu wyborczego, od którego pochodzą, podlega karze grzywny. Grzywna, panie Kordianie?
Zachowanie niedopuszczalne, które miało tylko i wyłącznie jeden cel. Burzenie zaufania, destabilizacja, wprowadzenie chaosu. Istotne jest to, że panowie nie byli wcześniej umówieni na spotkanie w Urzędzie Miasta, wtargnęli do gabinetu, przerwali spotkanie. To jest zachowanie niedopuszczalne,
A co jest dopuszczalne? Brak odpowiedzi na tak kluczowe pytanie?
niegodne radnego, a przypomnę, że wśród tej dwójce osób był pan radny Piotr Smoter. Jest to sytuacja, która jest niedopuszczalna.
Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym radny ma prawo do kontroli. Może wejść do pomieszczeń, również w gminie, do jakiejś księgowości czy do ARN-u i przeglądać dokumenty. Ktoś da mu te dokumenty? Już to widzę, zaraz będą wzywali Straż Miejską. To jest cyrk, proszę państwa.
Apeluję o powstrzymanie się od dalszych prób destabilizacji, zastraszania, pokazywania braku szacunku dla mieszkańców naszego miasta i naszej gminy, braku szacunku dla instytucji.
Kto kogo próbuje zastraszyć? My chcemy odpowiedź na pytanie albo dokument. Oni nam nie dają i to burmistrz i cała reszta próbują zastraszyć tych, którzy chcą zadać pytanie i dostać odpowiedź, która się nam należy. Te odpowiedzi się nam należą, wszystkim mieszkańcom. Brak szacunku dla kodeksu wyborczego, dla przepisów, dla prawa radnych do kontroli. Ja świetnie wiem, o co burmistrz walczy. Mianowicie, burmistrz walczy o prawo do reglamentowania informacji, jakie są przekazywane mieszkańcom gminy. Chodzi o to, żeby informacje niekorzystne nie wyciekały na zewnątrz, mimo że do tych informacji prawo mają mieszkańcy gminy. Mieszkańcy gminy mają prawo to wszystko wiedzieć, ale Kordian Kolbiarz zrobi wszystko, żeby uzasadnić, że tak nie jest, że nie macie państwo prawo do tych informacji. One są tajne.
Działania części osób związanych z referendum służą tylko eskalacji napięcia, niszczeniu naszych więzi społecznych.
A wcale nie, ponieważ to my budujemy więzi społeczne i chcemy zbudować więź informacyjną, a Kordian Kolbiarz chce tą więź informacyjną zerwać albo uniemożliwić jej zbudowanie raczej, bo nie ma żadnej więzi informacyjnej przecież.
W mojej ocenie referendum stało się elementem walki o interes prywatny, a nie troski o dobro nas wszystkich.
Oczywiście, a troską o dobro nas wszystkich zajmie się Bogdan Wyczałkowski i Karina Hereda na zlecenie Kordiana Kolbiarza i kupią już nie ileś tam luksusowych samochodów na wzór tego, co robili w Simo Polskie, tylko może samolot kupią.
Dziękuję, że wysłuchaliście tego materiału. Zapraszam jutro, pojutrze jarmark, ma być dobra pogoda, dużo uśmiechu, radości, wszystkiego co najlepsze.
Ja też życzę wszystkim tego, co najlepsze, tym bardziej, że na jarmarku, o którym wspomniał burmistrz, wzięło udział kilkanaście, może nawet 15 albo i 20 królików referendalnych. Bardzo to było interesujące, rozdawały cukierki, baloniki, gazety. Ale teraz na poważnie podsumowanie. Czy ten histeryk, bo No dla mnie Kordian Kolbiarz pokazał, że jest histerykiem, który wpada, powtórzę, w histerię, kiedy przychodzi radny z dziennikarzem zadać mu jedno proste pytanie, jak ten mężczyzna miał poradzić sobie z powodzią? Jak facet, który nie radzi sobie z jednym pytaniem, mógł poradzić sobie z powodzią? No, ja myślę, że nie mógł. I wszystko stało się jasne. Dziękuję za uwagę. To jest wideo! Do kamery.